Baśniową wizję produkcji czekolady obejrzeć można w filmie Charlie i fabryka czekolady. Ale w Poznaniu również jest takie miejsce, gdzie z czekolady powstają prawdziwe cuda. Zapraszam w czekoladową podróż. Uwaga, będzie bardzo słodko.
Do you want a chocolate? I could eat about a million and a half of these. My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get.
A ze mną czarodziej czekolady, pan Marcin Karbowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Marcinie, obawiam się, że praca u was może grozić uzależnieniem. Na czym polega magia czekolady?
Tak, zdecydowanie praca u nas może grozić uzależnieniem, ale tylko od smaku i tego uczucia szczęścia, które towarzyszy próbowaniu najlepszych czekoladowych smakołyków. Czekolada podnosi poziom szczęścia i na tym polega jej, jej magia i fenomen. Ogromne znaczenie oczywiście ma jakość czekolady, to, to od jej smaku wszystko zależy. Jakość ziaren, receptury, składniki, to wszystko decyduje o wrażeniach i o smaku, w jakim odbieramy czekoladę. Jeśli zajrzymy trochę głębiej niż sklepowa półka, to odkryjemy, że czekolada to nie tylko dobrze nam znane tabliczki, ale też pralinki, przekąski, trufle, czekolada do picia. Okazuje się, że odkrywa się przed nami świat, którego nie znamy, a który ukrywa bogactwo smaków, doznań, wrażeń, struktur, form i konsystencji.
No dobrze, ale czy Polacy dziś inaczej postrzegają czekoladę, czy doceniają przede wszystkim jej jakość?
Tak, zdecydowanie widzimy, że Polacy zaczynają dostrzegać jakość w Europie i na świecie. To trwa już od dziesięcioleci. W Polsce rynek czekoladowy się rozwija. Czekolada, podobnie jak wina, ma swój, swój świat, swoje bogactwo, swoje odmiany i swoje, swoje szczepy. Widzimy coraz częściej, że stojąc przed wyborem zakupu czekolady o nie najlepszej, tabliczki czekolady o nie najlepszej jakości, a wyborem kilku kostek naprawdę dobrej czekolady, decydujemy się na jakość i wybieramy tę te, te naprawdę, tą naprawdę dobrą.
Liczba wariacji na temat czekolady jest nieograniczona, co zresztą tutaj możemy zobaczyć. Ja myślę, że takim jedynym ograniczeniem może być wasza fantazja. Czy jest coś, czego nie potraficie wykonać z czekolady?
Nie spotkaliśmy się jeszcze z takim zadaniem, którego, którego nie potrafilibyśmy wykonać. Mamy doświadczenie pozwalające oferować nam nie tylko produkty najlepszych światowych producentów, ale też tworzyć własne tabliczki, własne pralinki, własne figurki czekoladowe. Mm.
Czy to wszystko jest jadalne? Muszę zapytać, bo nie mogę się powstrzymać.
Oczywiście wszystko jest jadalne.
Ten but też.
Ten butek, wszystko jest jadalne, wszystko wykonane z najlepszej jakości belgijskiej czekolady, wszystko przepyszne.
No dobrze, jest to chyba jedna z najsłodszych posad świata. Co trzeba zrobić, żeby móc taki zawód wykonywać? Czy jakieś predyspozycje są specjalne potrzebne?
Trzeba kochać czekoladę.
I to już mam.
<laughs> I to już mam.
Co dalej? <laughs>
Trzeba być otwartym na nowe doznania, na świat i, i na ludzi i chcieć sprawiać ludziom przyjemność.
Chyba zmienię profesję. Bardzo mi się tutaj podoba. Na czym polega produkcja czekolady?
Proces produkcji czekolady odbywa się dwuetapowo. Pierwszy etap to jest od zebrania ziarna na, na plantacjach. Tam ziarno jest fermentowane, przygotowywane specjalnie do wielkich przetwórni, gdzie ziarno poddawane jest specjalnym procesom, między innymi prażeniu. Dzięki temu prawdziwi znawcy czekolady potrafią rozróżnić, z jakiej plantacji, z jakiego rejonu świata pochodzi kakao, do które, które zostało użyte do produkcji danej tabliczki.
Wow.
Następnie wszystkie surowce w tych wielkich przetwórniach są mieszane, dobierane odpowiednio, mieszane. Następuje proces, jest to konszowanie. Polega to na bardzo intensywnym, długotrwałym mieszaniu całej mieszaniny w odpowiedniej temperaturze, przez co uzyskuje się wszystkie pożądane właśnie smaki, aromaty. Kolejnym etapem jest produkcja już u nas tutaj w naszej, w naszej wytwórni na miejscu. U nas najważniejszym etapem jest proces temperowania. Przebiega to w tych urządzeniach, które tu widzimy. Polega to na doprowadzeniu czekolady do odpowiedniej temperatury. Dzięki temu uzyskujemy czekoladę o odpowiedniej kruchości, łamliwości i, no i, i smaku. Dzięki temu możemy, czekolada topi się w ustach, a nie, nie w dłoni.
Go ahead. It's your favorite.
What makes you so sure?
Go on, taste it.
<laughs> That's fantastic.
Oh, thanks.